Znajdźmy prędkość ciała z końcem drugiej sekundy ruchu. Ciało poruszało się przez 2 sekundy z przyspieszeniem 4 metry na sekundę kwadrat. Jego prędkość po drugiej sekundzie jest równa A1 razy T2. Po postawieniu danych mamy 8 metrów na sekundę. Przystępujemy do robienia wykresu zależności prędkości od czasu. Otóż w chwili początkowej ciało posiadało prędkość 0, czas 0, punkt będący początkiem układu współrzędnych charakteryzuje stan na początku. Znajdujemy punkt o współrzędnych 2 sekundy i 8 metrów na sekundę. To jest ten punkt. Łączymy z początkiem układu współrzędnych i mamy pierwszą część wykresu. Przez następne 4 sekundy, czyli przez czas delta T6, ciało poruszało się z przyspieszeniem 1 metr na sekundę kwadrat. Prędkość po 6 sekundach tego ciała jest równa prędkość początkowa, czyli V2, prędkość początkowa na początku odcinka delta T6, plus A razy T. Przyspieszenie teraz jest A2, a czas, przez jaki ciało porusza się z tym przyspieszeniem, jest równy 6 sekund minus 2 sekundy. Po postawieniu danych mamy 12 metrów na sekundę. Znajdujemy punkt o współrzędnych 6 sekund i 12 metrów na sekundę. Łączymy ten punkt z poprzednim odcinkiem wykresu i mamy wykres dla 6 sekund. Droga przebyta przez ciało w ciągu 6 sekund. Ano, znajdziemy ją przypominając sobie, że pole pod wykresem liczbowo jest równe przebytej drodze. Zaznaczyłem kolorami dwie figury, trójkąta i trapezu. Podstawiamy. Pole równe jest przebytej drodze, pole trójkąta 8 metrów, trapezu 40 razem 48 metrów.